Ale odjazd. Ale rola. Ale rola. Ale rola. Ojej, ojej. Ale poszła. Słuchajcie, jest, jest jakaś ryba, wielki potwór. Cześć widzowie. Środek tygodnia, tak wiem, powinienem być w pracy, ale niestety praca mi nie będzie przeszkadzała w moim hobby i postanowiłem przyjechać na ryby, bo od kilku dni próbuję złapać brzanę i w ogóle mi to nie wychodzi. Kilka razy byłem, no i niestety skończyło się na tym, że złapałem nic. Dzisiaj jest podejście numer nie wiem które, ale wiem, że dzisiaj będą ryby, bo czuję to po kościach, w kościach. Jesteśmy całkiem na innej rzece niż jeździliśmy przez ostatnie dni. Jesteśmy blisko domu, rzeczka wygląda tak, ja wam to pokażę, jak to wygląda. To jest taka odnoga jeszcze w prawą stronę, taka malutka. Tutaj na tej malutkiej odnodze w zimę fajne okonie biorą, właśnie tam spod tego krzaka, takie czterdzieści plus. Będziemy je łapać zimą. Siedzimy, siedzimy, czekamy. Będziemy siedzieli gdzieś do północy i miejmy nadzieję, że coś się uda złapać. Na co dzisiaj łapiemy? Łapiemy dzisiaj na mielonkę oczywiście. Od Dynamite czosnkową. Ludzie mówią, że jest bardzo dobra, bardzo świetnie się sprawdza i że ryby za nią szaleją. Łapię na nią od kilku dni i niestety to jest nieprawda. Ci ludzie wszyscy kłamią i oszukują, ale niestety, ale nadal na nią łapię. Zobaczymy, co to dzisiaj tu się na nią skusi. Czy się skusi ryba, czy się skusi nic. Znając życie, to nic. Widzicie dzisiaj minimalizm. Wiaderko na zanętę, dwie wędeczki, mata, pokrowiec na wędki, pudełko i tyle. Bez zbędnych ciągania krzeseł, nie wiadomo czego. Mam jeszcze, mam jeszcze tutaj na brzany, też polecali. W sklepie zachwalali, pewnie tylko po to, żeby sprzedać. Takie coś z firmy Vortex Bites C K O. Kulki śmierdzą okrutnie. No niestety wy tego nie poczujecie, ale przez pudełko wali jakimś nie wiem czym. Nie znam tego zapachu, smaku tym bardziej, próbował tego nie będę. Ale mają na to brać brzany. Się okaże, czy one na to będą brały. Ale odjazd, ale rola, Ale rola.
Ale kurwa.
Ale rola.
Jest.
Ojej, ojej. Ale poszła.
Ale kurwa miałem.
Słuchajcie, jest, jest jakaś ryba, wielki potwór. Wow, ale serducho wali, ja pierdzielę. <laughs>
<laughs> Jest. Nareszcie.
Ale to nie idzie tego zatrzymać na razie.
Masz brzanę.
Na razie to nie będzie łatwe zadanie.
Dasz radę. Wierzę w ciebie.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby dać radę, ale to nie jest łatwe.
Kurwa, ale masz rybę, nie?
Oj, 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 oj.
Tak cię nie popuszczę. Nie popuszczę.
Oj, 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 oj. No.
Nareszcie ją zobaczę.
To jeszcze nie powiedziane, że ją zobaczysz, Mateusz,
Zobaczę. Dawaj.
bo
Jest duża ryba.
ryba, jeszcze, ryba jeszcze jest daleko.
Widzę. Ja już po tobie widzę, że masz do dobrą rybę.
No nie będzie to łatwe zadanie.
Nareszcie. Coś się ruszyło. A!
No, ryba nie chce się ruszyć. Weszła w zaczep, do tego
Nie wierzę. Wchodzę do wody.
wchodzę do wody, Mateusz wchodzi do wody.
Nie, no
No weszła w zaczep, no.
ja nie wierzę, nie? Ona wie, gdzie ma...
Tak, no, brza, brzany są...
Normalnie nie, czy wiedziała, gdzie ma płynąć.
Brzany, one wiedzą, gdzie się schować.
Nie wierzę.
No weszła w zaczep i tyle, nie? Ja pierdzie. Koniec. Koniec walki, kochani. Ryba wygrała tą walkę. To siedzi w zaczepie.
Nie wierzę. Specjalnie tam jechała.
No ona wiedziała, gdzie płynie. No niestety. Ja pierdzielę. Nie w tą stronę, kołowrotek.
Co może wyjdzie? Może wyjdzie z zaczepu.
Nie ma szans. Po zawodach. Pokonują mnie te brzany ostatnio. No normalnie mnie pokonują. Skurkowane, no. Cholera, taka piękna ryba była.
Piękna.
To,
Piękny, piękny odjazd był.
to był potwór.
Piękny odjazd. Się przejdę.
To była piękna ryba, niestety wygrała walkę. No nie, o, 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 wyszła, wyszła, jest! Jest, słuchajcie, wyszła. Jest, wyszła, ja pierniczę.
Jeszcze nie przegrałem tej walki, ale wchodzi z powrotem w zaczep, czuję.
Czekaj, spokojnie.
O Jezu. O Je... I poszła teraz. Ej, Jezu. No niestety. Nie udało się. Wygrała. Pierwszy raz weszła w zaczep, wyszła z zaczepu. I co się stało? Spięła się, czy co się stało? Proszę bardzo, pękł przypon. Pękł, a przetarł się. No, był w zaczepie i się przetarło. Aj! Aj, Jezu. No trudno. Słuchajcie, jest następna ryba.
No i klikamy, nie?
Może tą się uda wyholować. Jeszcze ktoś dzwoni jak na złość.
Proszę?
Brzano, proszę cię, nie zerwij się.
Piwo masz.
Nie zerwij się, nie zerwij się, daj się wyciągnąć. Chociaż ty bądź jedna.
Słuchaj, to zawodowy jest kurwa rybak. Wędkarz. No ja wiesz, co ja mogę? Ja mogę cię wierzyć.
Uda się, czy się nie uda?
Dobra, zaraz zadzwonię.
Proszę cię, rybo, nie urwij się. Chociaż jedną wyciągnijmy dzisiaj. Uda się, czy się nie uda? A, ta będzie dużo mniejsza niż tamta. Podbierak jest tam z prawej. Jeszcze tu będzie przeprawa. No walczy. Ale jest dużo mniejsza od tej, co się, co się urwała. Gdzie ona tam popłynęła? W te zielsko płynie. Spróbujemy ją tutaj jakoś dociągnąć. No i idzie. Jest brzanka, słuchajcie. Nieduża, ale jest. No i w zielsko. Patrzcie, gdzie ona płynie, nie? To są właśnie brzany. Szukają tylko miejsca. Tu, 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 Mateusz, tu, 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 tu ją sięgniesz. Dobra, trzymaj ją w podbieraku w wodzie teraz. Niech ona sobie odpocznie. Ja muszę odebrać, bo tam się coś dzieje. Wiecie. Wyciągamy brzanę. Daję Mateusz tutaj na górę. Zobaczymy nasz połów, co my żeśmy złapali. Co to jest za ryb?
No nie jest to duża brzana, ale jest. Trochę powalczyła. Weź Mateusz, zdejmij pokrowiec z mojego telefonu, albo daj, ja zdejmę. Trochę powalczyła, słuchajcie, ale to, co było przed tą brzaną na kiju, w porównaniu do tego, to, to, to tamto to było, nie wiem co, torpeda. Nie szło tamtego w ogóle zatrzymać. Ach. Masz Mateusz, zrobisz mi zdjęcie, ja to obsłużę. Ale żeś się zakrwawiła. Niedobrze. Co, haczyk bezzadziorowy się nie chcesz wyczepić? Stój. No, ja wiem, wy macie twarde te pyski.
Bardziej.
Okej. Zaraz cię szybko zmierzymy, koleżanko. Ile ty tutaj masz? No nie masz za dużo. Masz sześćdziesiąt siedem centymetrów. No, fajna jesteś. Nie powiem. Podejście do brzan, nie wiem które z kolei. Ostatnio jest cała seria niepowodzeń. Musiałem zmienić sprzęt. Łapałem na federy dosyć takie ciężkie. No ale niestety brzany wygrywały zazwyczaj tą walkę. Kijki były za słabe. Wygrubiłem się trochę, kupiłem nowe kijki. Kupiłem kijki Daiwa Theory dwa L B. Są dosyć mocne, myślę, że dadzą radę. Żyłki założyliśmy zero trzydzieści, co by już nie było skuchy więcej. Pokażę Wam te kijki, tak wyglądają. Słabo będzie widać. E, przypon fluorocarbon zero dwadzieścia sześć, czyli grubo, bardzo grubo. Do tego mamy, do kijków Daiwa mamy podczepione kręcioły Shimano Ultegry pięć i pół tysiąca, czyli na grubo. Lecimy na grubo. Jest ze mną dzisiaj Vanessa, standardowo. Hello Vanessa. Vanessa wita wszystkich. A i co? Będziemy polować. Mamy zamiar siedzieć tutaj do dziewiątej trzydzieści, bo można łapać na tym miejscu tylko do godziny dwudziestej drugiej. Tak wygląda nasza miejscóweczka. Mała rzeczka, wąska, ale są w niej naprawdę bardzo duże brzany. Ostatnio jedna mnie tu pokonała. Na co łapiemy? Łapiemy na co? Czarna zanęta, typowo brzanowa, ponoć. Ona jest wymieszana z peletem z halibuta, pelet cztery milimetry. Ja jeszcze troszeczkę ją dopaliłem, wrzuciłem puszkę konopi. Czym nęcimy? Nęcę pelet dwanaście milimetrów. To jest pelet pikantny.
E, z oliwą z halibuta, z tego co pamiętam. E, to jest do nęcenia. Dwie godziny minęły, nic się nie dzieje. Idziemy karmić ryby takim pelecikiem. Musimy troszeczkę nasypać, bo widzę, że nie współpracują. Straszny jest prąd tutaj na tej rzece. Już raz rzucałem, wycyrklowałem tak, że muszę rzucać o tam. O tam. Czyli pelet przepływa jakieś siedem osiem metrów i to nie tam, gdzie są moje wędki. Teoretycznie. Tak sobie to wykalkulowałem. Tak będę robił. Nie jest tu głęboko, tutaj jest około metra wody. Także to, co wyliczyłem, to, co wymyśliłem i to, co sprawdziłem, powinno tak być. A czy tak będzie? To ryby to zweryfikują. Dobra, starczy im tyle, żeby ich, żeby się nie najadły, bo one mają tylko tu przyjść i mają się najeść naszych haczyków, a nie peletu bez haczyków. Także siedzimy dalej, czekamy. Ryby ogólnie tutaj biorą, zaczynają brać dopiero około godziny dziewiętnastej, dwudziestej. Także jeszcze trochę czasu mamy. Posiedzimy, poopalamy się, jest fajna pogoda. Słoneczko świeci, wiaterek wieje. Jest ok, nic nam więcej nie potrzeba, cisza, spokój. Sorry, wróć, jak nic nam więcej nie potrzeba. Vanessa, co nam potrzeba? Ryby, nie? Będą ryby dzisiaj, Vanessa? Jak myślisz? Przyjdą te brzany tu, czy nie przyjdą? No mów. No, nie przyjdą. Vanessa mówi, że dzisiaj ryb nie będzie, także siedzimy na darmo najprawdopodobniej. Nie no. Myślę, że coś wydłubiemy. Do dziesiątej wieczorem jeszcze jest dosyć długo. Także nie poddajemy się tak szybko. Nie, nie, nie. Musimy nowe wędki przetestować, nie Vanessa? Musimy sprawdzić, czy się połamią, czy się nie połamią. Jak myślisz, połamią się? Nie połamią się, nie? Pewnie, że się nie połamią, bo to jest profa- profesjonalny sprzęt. On się nie może połamać. No dobra, słuchajcie, no czekamy dalej. Nie będę tutaj wam bałamucił i gadał, gadał o niczym. Będą ryby, to zobaczycie. Słuchajcie, był piękny odjazd. I mamy, mamy brzanę. Słuchajcie, mamy brzankę. Nie wiem, czy jest duża, czy mała. Na razie płynie do nas. A raczej to nie będzie duża ryba, ale muszę wziąć pod uwagę to, że mam inny sprzęt. Bardziej mocniejszy, także teraz ciężko mi jest wyczuć, bo to jest pierwsza ryba na tym kiju. Nie płyń tam.
Co to jest? To jest brzanka. Brzana, o Boże, jaka baby. Jaka malutka ty jesteś. Oj, brzanko, no ale jesteś. Chyba najmniejsza z tej rzeki. Jesteś najmniejsza? No jesteś najmniejsza, ojej. A zrobiłaś odjazd, jakbyś miała ze cztery kilo. No dobrze. Okej, Waneska, teraz tak, połóż swoją wędkę tam, oprzyj na razie. Zaraz tata ci ją naprawi. Teraz musimy tu zrobić miejsce. Bo my nieprzygotowani. Nieprzygotowani w ogóle. Okej, chodź brzanko mała, pokaż się tu nam. Ale jesteś malutka, a śliczna. Mała, a śliczna. Już ja cię tu zaraz obsłużę, koleżanko. Ho, ho, ho. Najmniejsza z rzeki. Naprawdę jesteś najmniejsza z rzeki. Ale jesteś. Chodź, Waneska. A, okej. Spróbujemy jakoś tutaj zrobić miejsce, żeby zrobić jakieś zdjęcie chociaż.
Oj,
No zobaczcie tą rybkę.
fajna mała.
Fajna mała, nie?
No.
Taka baby.
No.
Oj. No jesteś śliczniutka.
Ale <laughs> fajna.
Fajna, nie?
No.
Taka malutka, ile ty...
Ale a ona ma zęby?
Nie ma zębów, kochanie. Zobacz, jaki ma dziubek. Dobra. Połóż ją tu do tego, już ją zaraz wypuścimy. Hopsia. Ale zrobiłaś odjazd. Prawdę, szalona jesteś. Odpocznij sobie tam troszeczkę, bo wiem, będziesz miała ciężko teraz. Słuchajcie, brzany są bardzo silnymi rybami. Walczą do samego końca. Już jest gotowa. Walczą do samego końca. Tracą przy tym, tracą przy tym całą energię praktycznie. No ta akurat popłynęła, ale czasami są takie przypadki, że trzeba ją bardzo długo reanimować. Najlepszym sposobem jest, jeżeli brzana jest duża i hol trwa naprawdę długo, jak już ją podbierzemy w podbierak, to zostawiamy ją w tym podbieraku przed wyczepieniem na jakąś minutę, dwie, aż ona troszeczkę sobie odpocznie. Co, Waneska, rączki masz brudne, tu masz ścierkę, kochanie. Proszę. No udało się. Blanka nie będzie, jedna jest. Nawet zanęta się z koszyczka dobrze nie wypłukała, widzę. Pół koszyczka jeszcze zanęty jest. No cóż, super. Ale odjazd zrobiła naprawdę, ja nie mogę.
Dobra. Łapiemy dalej. To już się zbliża ta godzina. Pomału to już ten czas. Już jest po szóstej, chyba w pół do siódmej. A my tak koło dwudziestej najlepiej zaczynały tutaj brać zawsze. Także coraz bliżej, coraz bliżej. Tyryryry, coraz bliżej, zbliża się. Oj, oj, oj. Myślę, że jeszcze coś powinno się udać wyciągnąć. Stawimy tu. Jest ok. Dobra. Łapiemy dalej.